No cześć kochani, w kolejnym wideo. Przychodzę do Was po to, żeby zrobić sobie makijaż. Pomyślałam sobie, że nagram dla Was taki makijaż walentynkowy, także jeśli macie ochotę zobaczyć, co wymyśliłam, co zrobię, będzie to prosty makijaż, nic skomplikowanego, to oglądajcie dalej. Także zaczynamy. Odgłosy w tle są jakie są, bo tu remont, tu wiatr, tu coś, także nie przejmuję się tym. Na buzi już mam krem z Ziai, został w łazience, nie będę już po niego szła, znacie go doskonale. W ogóle mam jakieś plamy na twarzy, ale nieważne, nie wiem o co chodzi. Mam resztkę podkładu, tak jak widzicie. Będę zamawiała sobie nowe kosmetyki z tej strony kosmetyki z Ameryki, bo są jakieś wyprzedaże. No i będę zamawiała, bo już mam wszystko pokończone, po prostu denko w każdym możliwym kosmetyku, także nakładam ten podkład. Nakładam podkład palcami jak zwykle. Jak to zwykle robię, nie mam gąbeczek, mam pędzel, ale nie używam. Wzięłam sobie trochę papieru, żeby sobie ręce wytrzeć. Znaczy ręcznika papierowego. Zakręcam podkład. Już się tak długo nie malowałam. Już się tak długo nie malowałam, <laughs> że szok. Dobra, moi drodzy, tu widzę trochę mokra jestem, nieważne, nieważne. Ubrałam na siebie tą czerwoną bluzę. Ona ma tutaj napisane whatever, a tutaj what. Podobała się Wam, więc zakładam. Zresztą, no makijaż też będzie taki, wiecie, no taki z akcentem czerwonym, więc postanowiłam tak się ubrać. Nie będę się jakoś super stroić. No tylko później jeszcze będę kręciła włosy. Puder, denko. Tak jak widzicie, standardowo po raz kolejny pokazuję z Bell. Jest super. No muszę Wam powiedzieć, że przez tą pogodę, będę tu zaglądała do lusterka. Przez tą pogodę, no to nie czuję się zbyt dobrze, ale nie chcę Wam tu marudzić. Możecie napisać, jakie macie plany na walentynki, bo ja cały czas szukam pomysłu. Mam tam jeden taki pomysł i nie będę o nim mówić, bo Radek na pewno obejrzy ten film. Mam jeden pomysł na wyjście, ale nie wiem, czy to mi wypali.
Do końca. Zobaczymy jeszcze. Może możecie napisać. Bierzemy bronzer. Już pewnie znacie doskonale te moje kosmetyki, bo ja nic u siebie nie zmieniam. Kolejne denko. Wykorzystuję do końca, zanim kupię nowe. Tak jakoś mam. Nakładam bronzer, <laughs> maluję się do kamery, także jak będą jakieś plamy, to sorry. Sorry, sorry. Będę chciała też zrobić taką serię u siebie z jakimiś nowymi kosmetykami, może z testami, albo jakieś rzeczy ogólnie. Mam taki w ogóle pomysł, żeby nagrać film ze słodyczami, bo mamy taki fajny sklepik tutaj u siebie, taki międzynarodowy. No i chciałam pokupować może jakieś słodycze, jakieś coś, jedzenie i potestować nowe smaki. O, przybrązowiłam się. Wyglądam normalnie jak murzynka. Dobra, rozświetlacz. Pokazuję My Secret Sparkling Beige. Nakładany u mnie palcem. Tak wygląda. Się wydaje jasny. Ale jak się go rozetrze, no to już jest inaczej w ogóle. Jakie mam cienie pod oczami. Potrzebuję korektora, a nie mam. Też muszę jakiś sobie zamówić. O, jak pięknie zawiało. Ciekawe, czy coś będziecie słyszeć na tym filmie. <laughs> Dobra, rozświetlacz nałożyłam. Byle jak, ale co tam. Taki luźny film. Moją propozycją. Nakładam teraz cień bazowy. My Secret 519, szary standardowo. Będę dokupywała jeszcze inne kolory na 100%. Tylko czekam na tą kolekcję wiosenną, bo na pewno będą bardziej żywe kolory. Także nakładam cień palcem, <laughs> oczywiście. To u mnie bywa, bo ja jestem zdania, tylko muszę lusterko mieć bliżej. Czekajcie. Ja jestem zdania, że palcami też można fajny makijaż zrobić. Ja nie widzę nic w tym złego. Ja oczywiście zawsze ręce mam umyte przed makijażem. Bo tak się skarżyłam na tą gąbkę, a wiecie, ja zawsze myję ręce, zanim zacznę makijaż. Więc tak. Taki to make-up, make-up. Prosty makijaż, to nie będzie jakieś skomplikowane. Bo też przecież nie chcemy, żeby ten makijaż na randkę naszą walentynkową zajmował nam mnóstwo czasu. Moi drodzy. Jeszcze będzie, a propos walentynek, jeszcze jeden film. No, wpadłam na fajny pomysł.
Także czekajcie, czekajcie, co ja teraz chciałam? Aha, kredka. Kredka, standardowo. Black Fever, Long Lasting z Essence. Wiecie co, w ogóle muszę wam się... Tak będę malować tą kreskę i będę do was gadać. <clears throat> Muszę się wam pochwalić, że ostatnio tak mi się zachciało zamieszkać w Ameryce. Po prostu coś na nowo mi odwaliło. Kiedyś już miałam taki pomysł. I jakoś tak mi to minęło. Ale ostatnio po prostu zwariowałam na nowo. Zwariowałam na nowo na punkcie Stanów. Także powiem wam, że jest to bardzo trudne. Wymaga dużej ilości pieniędzy i załatwiania masy rzeczy, żeby tam zamieszkać. Bo wiecie, na wycieczkę to jeszcze jakoś można to ogarnąć. Ale no zamieszkać no to jest bardzo trudne. Bo teraz nie wiem, jak to jest właśnie, jak patrzą na obcokrajowców w Stanach. Jeśli chodzi o osiedlanie, czy coś tam się nie zmieniło. Kreskę mam zrobioną, ale bardzo bym chciała. Myślałam właśnie o Los Angeles albo właśnie ten San Francisco, tego typu <laughs> rejony. Także no, dajcie znać, może ogląda mnie osoba, która gdzieś mieszka <laughs> w Ameryce. Albo może macie jakąś rodzinę gdzieś tam w Stanach, to możecie mi doradzić, jak wyglądają tam warunki, jak to wszystko jest. Nakładam tusz Catrice Glam Doll. Też kolejne już opakowanie. Bo naprawdę, no po prostu no tak mi się zachciało tam być. Tam jest zupełnie inaczej. Jest zupełnie inne życie. Na pewno będę chciała pojechać. Tak wiecie, na wycieczkę zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, bo to co innego, wiecie, na filmach, czy na tym, czy na zdjęciach, a co innego jak się jest tam fizycznie. Przechodzę do brwi. Moi kochani, gdzie jest tusz do brwi? Ha, ha, ha. Dobra, nie. Przechodzę do brwi i nakładam cień 507 My Secret. Taki brązowy będę zmieniała również, ponieważ jest za ciepły dla mnie. I będę jeszcze w ogóle farbowała włosy za jakiś czas. Ale to myślę, że wszystko zobaczycie na vlogach. Nakładam ten cień. Muszę sobie wyregulować brwi, bo to aż wstyd.
Wstyd, wstyd, wstyd. Ostatnio powiem Wam, że miałam taką demotywację. Nie chciało mi się w ogóle nagrywać. Miałam demotywację właśnie do malowania, do makijażu, do jakiegoś szykowania się. No ale teraz już powoli, powoli jakoś wracam do tego. Jeszcze będę robić live'a na Instagramie, ale to jak skończę tutaj nagrywać. Także jak mnie nie obserwujecie na Insta, to zapraszam. Tutaj gdzieś będzie nazwa. Wam świrowała na ekranie. Zapraszam. No, tak różnie z tymi postami tam, ale staram się, jak tylko mam chwilę, coś Wam tam wrzucać. Także brwi mam zrobione, czy równe, czy nierówne, nie wiem. <laughs> I przechodzimy do głównego akcentu tego makijażu, czyli pomadki. I to jest pomadka, moi drodzy, przetrę Wam, nie będę taka. <laughs> To jest tak, Extra Lasting z Lovely. Ma taki aplikator, moi drodzy. Coś takiego. No i nakładamy. Nie będę używać konturówki, ponieważ nie posiadam w takim kolorze. Nakładam. Mam się tak, żeby było równo, od razu zęby mam śnieżno-białe. <laughs> Będzie osobny film o moich zębach, bo dostaję komentarze. Czekajcie, muszę sobie tą brew chyba jedną dorobić. Dostaję komentarze właśnie, o co chodzi z tymi moimi zębami, że one tak wyglądają. A to jest po prostu tak długa historia, że ja pieprzę, mówię wam. To ja i... No tu chyba coś. Ja i tak mam teraz ładne zęby. Kiedyś to mówię wam. Tak wygląda makijaż walentynkowy. Ocencie. Jak wam się podoba. <laughs> Czy ładnie, czy nieładnie. Także kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmu. I zapraszam na kolejny. Będzie drugi film dotyczący walentynek i jeszcze będzie chyba trzeci, bo dziś chyba będziemy się wybierali gdzieś, więc miło, że tu byliście. Buziaczki.